Cześć! Witajcie serdecznie na moim kanale. Kanał nazywa się Zwykła Nuda, a tutaj mówimy o rzeczach wszystkim, tylko nie o nudzie. Witam serdecznie raz kolejny i cieszę się, że znowu ze mną jesteście. W dzisiejszym odcinku chciałabym nawiązać znowu do tematu planowania i przygotowania i poruszyć temat tego, jak się przygotować do powrotu do Polski. Jeżeli powrót do Polski jest czymś, o czym myślicie, czymś, nad czym się zastanawiacie, to chciałabym z Wami dzisiaj porozmawiać na ten temat, jak do tego podejść, aby nie było to wielką tragedią i aby możliwie najlepiej z tego wybrnąć. Także w dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat powrotu do Polski. Tak jak może już wiecie, ja mieszkam w Wielkiej Brytanii i często pojawiającym się tematem wśród, wśród rozmów ze znajomymi, czy nawet w komentarzach na YouTubie pojawia się temat powrotu do Polski. Zwłaszcza teraz, kiedy um, już minął ten dzień Brexitu, już wiemy, że Wielka Brytania jest poza Unią Europejską. Teraz jakby ten temat stał się tym bardziej ważny i tym bardziej aktualny. Myślę, że też dużo z nas, ludzi tutaj przebywających jako imigrantów, już spędziło tutaj wystarczająco dużo czasu, żeby zatęsknić za powrotem do ojczyzny, powrotem do rodziny, powrotem do bliskich i znajomych sobie terenów. Także temat jest niezwykle ciężki, bo zmiana miejsca zamieszkania nigdy nie jest tematem łatwym. Jeżeli ktoś wyjeżdża i decyduje się na wyjazd ze swojego kraju ojczystego, jest to naprawdę ciężka decyzja, bo zostawia za sobą wszystko, co zna, zostawia za sobą często całą rodzinę, zostawia za sobą dom, swoje tak zwane korzenie, decydując się na wyjazd. Myślę, że dużo ludzi decyduje się na wyjazd krótki, który później w magiczny sposób przejawia się na liczbę lat i tak dużo ludzi, którzy wyjechali poza granicę, czy, czy jest to Wielka Brytania, czy, jest, czy są to Niemcy, czy jest to Holandia, czy inne kraje. Myślę, że często po latach jakby zaczynają się zastanawiać, że nad tym, jak ten czas tak szybko minął i że mora, może pora wracać. Myślę, że szczęść z biegiem lat też jakby im człowiek jest starszy, tym bardziej zaczyna odczuwać pewne rzeczy, których się nie czuje, jeżeli człowiek jest młody. Kiedy jest młody, chce podbijać świat, chce zwiedzać kraje, chce próbować nowych rzeczy. Jeżeli człowiek później już z wiekiem zaczyna zakładać rodzinę, zaczyna się statkować. Tak jak mówiłam, zanim aparat mi się rozładował, jeżeli człowiek już zaczyna zakładać rodzinę, zaczyna się ustatkowywać, zaczyna też doceniać Takie rzeczy jak posiadanie swojego miejsca na ziemi, czyli swojej takiej oazy spokoju, swojej takiej cichej przystani. Jeżeli mamy rodzinę, jeżeli jest, żyjemy z tą rodziną w zgodzie, co też niestety nie jest zawsze um, możliwe, ale jeżeli mamy rodzinę, jeżeli żyjemy z tą rodziną dobrze w zgodzie, w takim czasie jak zakładamy swoją rodzinę, jeżeli właśnie już zaczynamy myśleć takimi innymi kategoriami jak podbijanie świata, to często zależy nam na tym, żeby być blisko tej rodziny, żeby mieć tą bliską osobę niedaleko siebie, żeby być w stanie często ją odwiedzać i zwłaszcza um, osoby, które posiadają dzieci, które mają małe dzieci, chcą, aby te dzieci miały kontakt właśnie z tą bliską rodziną. Czy jest to jakaś ciocia, wujek, kuzynostwo, czy są to babcia, dziadek, pradziadek. Często właśnie rodzicom zależy na tym, żeby zbudować te silne więzi, żeby te dzieci miały taką silną siatkę wsparcia. I tak samo jakby po pewnym czasie, myślę, człowiek też już tęskni do tego, co znane i co swoje. Także warto się zastanowić nad tym, dlaczego myślimy w ogóle o wyjeździe. Jak już będziemy wiedzieć, jak już będziemy mieli wypisane tą listę rzeczy, dla których myślimy o wyjeździe, warto też zastanowić się nad tym, co jest dla nas ważne w życiu. Tutaj mam na myśli takie rzeczy jak czy dla nas najważniejsze jest zdrowie, czy jest dla nas najważniejsza rodzina, czy może kariera, czy może pieniądze, czy może wygoda. Warto po prostu zastanowić się nad naszymi priorytetami w życiu i je uszeregować od najważniejszego do tego mniej ważnego, czyli co bylibyśmy w stanie poświęcić, dlaczego. Czy bylibyśmy w stanie poświęcić karierę dla rodziny, czy bylibyśmy na przykład w stanie poświęcić zdrowie dla kariery. I może wydaje się to śmieszne w tak prostym e, przedstawieniu, ale chodzi mi tutaj o takie rzeczy jak na przykład godziny, w których się śpi, albo ilość czasu, ilość godzin spędzanych w pracy. Wiadomo, dla człowieka podobno najlepiej się wysypiać tak około siedem osiem godzin dziennie. Stres też nie jest dobry dla naszego zdrowia. Niestety niektóre pozycje, niektóre role wymagają od nas życia poniekąd w ciągu ciągłego stresu. Um, tak jak, co to było? Jak mówi pewien żart, saper myli się tylko raz. Ale tak zupełnie poważnie, To właśnie chodzi o to, żeby człowiek był w stanie się zastanowić, co jest dla nas najważniejsze w danym momencie i jak długo to będzie dla nas ważne, bo może być tak, że dajmy na to w tym teraz czasie kariera jest dla nas najważniejsza, chcemy się jak najdalej wspiąć, jak najwięcej osiągnąć, ale dajemy sobie na to tylko trzy, pięć lub tam dziesięć lat i wiemy, że mamy ten okres czasu, niech to będzie pięć lat, kiedy chcemy maksymalizować swoją um, karierę i swoją pozycję w pracy, może swoje zarobki, ale po tych pięciu latach już dajmy na to chcemy albo przejść na emeryturę, albo zmienić pracę na mniej stresującą. Warto jest ustalić takie ramy czasowe tego, co jest dla nas ważne i kiedy. Bo może być tak, że na przykład jeżeli praca jest dla nas ważna, to może być tak, że wyjazd do Polski sprawi, że nie będziemy w stanie tego realizować. Lub może być tak, że jeżeli chcemy wyjechać, to akurat to będzie coś, co spowoduje, że uda nam się bardziej osiągnąć to, co jest naszym e, pierwszym priorytetem. Kolejną rzeczą, czyli jeżeli już się zastanowiliśmy, dlaczego chcemy wyjechać, jeżeli już ustaliliśmy swoje priorytety, kolejną ważną rzeczą jest przygotowanie. I to jest um, ten plan już, o którym tak długo tu tłukę. Um, chodzi mi o to, że warto jest zastanowić się, co będziemy potrzebować do takiego wyjazdu. Czyli wiadomo, jeżeli zmieniamy zupełnie kraj zamieszkania, to będziemy musieli zmienić pracę, będziemy musieli zmienić nasze miejsce życia, czyli nasz dom, nasze mieszkanie. Będziemy musieli zastanowić się nad wszystkimi różnymi rzeczami, które się zmienią pod wpływem tej naszej decyzji o wyjeździe. Czyli jeżeli mamy dzieci, które chodzą do szkoły, będziemy musieli zastanowić się, do jakiej szkoły te dzieci będą chodzić i kiedy można je przenieść. Jeżeli mamy jakieś zwierzaki, to gdzie te zwierzaki będziemy trzymać? Jeżeli um, mamy jakieś hobby, to czy będziemy w stanie to hobby uprawiać? Kolejną rzeczą, czyli jeżeli już mamy ustalone powody, dla których chcemy wyjechać i mamy ustalone priorytety, wtedy należy się zastanowić nad miejscem, czyli gdzie powinniśmy się osiedlić po przyjeździe już do Polski, aby być w stanie realizować te swoje priorytety i aby odpowiedzieć na to, jakby zaspokoić tą swoją potrzebę, dlaczego chcieliśmy wyjechać. Czy jeżeli chcemy wyjechać, ponieważ chcemy być bliżej rodziny, to gdzie będziemy mieszkać, żeby być bliżej tej rodziny i móc osiągnąć taki kontakt z rodziną, na jaki nam zależało. Jeżeli naszym priorytetem jest, dajmy na to, osiągnięcie pewnego stanowiska zawodowego lub pewnej ścieżki kariery zawodowej, to w jakim mieście musimy mieszkać, żeby być w stanie znaleźć się na tym stanowisku, żeby ta firma, dana firma, dany sektor tam istniał. Czyli jeżeli ktoś, dajmy na to, chce zacząć uprawiać sporty wodne nad morzem, to nie będzie mieszkał w górach, ponieważ nie będzie w stanie zrealizować tych dwóch rzeczy naraz.
Także należy się zastanowić, jak poprzez te pierwsze dwie rzeczy, nad których myśleliśmy, co musimy zaplanować dalej, czyli gdzie będziemy mieszkać. Kolejną rzecz, z czego się utrzymamy, czyli bardzo ważną rzecz i to jest w każdym przypadku, naprawdę w każdym przypadku, nawet jeżeli nie zmieniamy, nie wyjeżdżamy, nie zmieniamy swojego miejsca zamieszkania, bardzo ważne jest to, żeby zdawać sobie sprawę ze swojej sytuacji finansowej, z tego, czy mamy jakieś oszczędności, ile tych oszczędności mamy, jeżeli ich nie mamy, to czy jesteśmy w stanie je zdobyć i w jakim okresie czasu, czyli znowu przygotowanie i planowanie. Jeżeli planujemy wyjazd całą rodziną lub sami sobą, ale jeżeli planujemy tak wielką zmianę jak całe nasze życie, to naprawdę do tego należy się przygotować, czyli rozważyć, gdzie będziemy pracować, gdzie będziemy mieszkać, skąd będziemy mieli pieniądze na utrzymanie się, jak szybko tą pracę znajdziemy i co potrzebujemy zrobić, żeby ją zapewnić. Czyli czy chcesz wyjechać już dopiero po tym, jak będziesz mieć pracę zapewnioną w Polsce, czy jednak ryzykujesz i jedziesz tam z nadzieją, że znajdziesz tam pracę, bo masz na tyle duże oszczędności e, albo biznes, który możesz wykonywać z każdego miejsca na ziemi, że nie będziesz się musiał, e, musiała obawiać o pieniądze i o to, żeby móc zapłacić rachunki i móc spokojnie zakupić rzeczy, które są Ci potrzebne. Także przygotowanie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć razy, cały czas plan i przygotowanie. Kolejną rzeczą, oczywiście, jeżeli już mamy wszystko przygotowane i zaplanowane po stronie polskiej, jest przygotowanie i zaplanowanie tego, co musimy zrobić tutaj. Czyli jeżeli masz pracę, jaki masz okres wypowiedzenia, jak szybko możesz z tej pracy zrezygnować. Jeżeli masz dom czy mieszkanie, czy jest to wynajmowane, jaki znowu masz okres wypowiedzenia, czy musisz płacić jakąś karę za zrezygnowanie z niego wcześniej. Jeżeli posiadasz coś na własność, to musisz się przygotować na to, że sprzedaż tego lub wynajem będzie wymagał serii przygotowań, serii różnych tam spotkań i, i zdecydowanie czasu. Różne opcje są do rozważenia, ale najważniejsze to jest po prostu na tym przysiąść i rozważyć, co możemy zrobić i co będzie dla nas tą najlepszą opcją w danym momencie. Tak samo jeżeli chodzi o wszystkie rzeczy, które posiadamy, jeżeli chodzi o różnego rodzaju zobowiązania, czy jest to, dajmy na to, jakiś telefon na kontrakt, czy jest to um, jakieś członkostwo na siłowni, w jakimś health clubie, czy w czymkolwiek innym. Warto Po prostu wszystko pozamykać. Jeżeli wyjeżdżamy i nie będziemy więcej tutaj wracać, nie mamy zamiaru tu wracać, warto jest wszystko pozamykać tak, żeby później nie było problemu, że nas tu nie ma, a coś jeszcze się dzieje. Tak samo jeżeli chodzi o konta bankowe. Wiem, o tyle tutaj jest lepiej jak w Polsce, że istnieją takie konta naprawdę bezpłatne, gdzie nie trzeba nic zrobić i konto po prostu będzie stało otworzone, dopóki go nie zamkniemy. Czasami warto to zostawić, ale jeżeli nas tu nie będzie, to może być tak, że warto to wszystko pozamykać. Ale trzeba się upewnić, że znowu wszystkie nasze, w takim wypadku, jeżeli chcemy pozamykać wszystkie konta bankowe, to należy się upewnić, że nie będzie, nie będziemy mieli, nie będziemy w sytuacji, kiedy będą nam się należały jakieś pieniądze, które trzeba będzie wpłacić na konto, lub my będziemy mieli zobowiązania, żeby gdzieś za coś zapłacić, czyli dajmy na to jakiś ostatni rachunek za telefon, ostatni rachunek za jakiś council tax, czy będziemy musieli zapłacić jakąś tam em, opłatę za zerwanie kontraktu może na siłowni. Ważne jest sprawdzenie wszystkich rzeczy, wszystkich naszych zobowiązań i upewnienie się, czy jeżeli, dajmy na to, mamy jakiś zwrot podatku albo ostatnią wypłatę z pracy, czy będzie możliwe, że wyślą Wam to czekiem albo wpłacą na nowo podane konto, czy jednak musi to być konto, które już istnieje w systemie. I tak samo kwestia różnego rodzaju dokumentów. Czyli jeżeli pracowaliście tutaj przez wystarczającą ilość lat, żeby na przykład starać się o emeryturę w kraju, w którym obecnie mieszkacie i pra- pracujecie, co potrzebujecie, żeby te świadczenia Wam nie przepadły, żeby je udokumentować, żeby je na tyle dopełnić, żeby później nie było problemu, że wyjedziecie i czegoś akurat Wam zabrakło. Czyli postarać się pozamykać wszystkie sprawy, zanim będziecie wyjeżdżać. A później, no to już jest tylko przygotowanie wyjazdu, czyli ustalenie dat, ustalenie znowu osób, kto Wam z czym pomoże, czy będziecie musieli pakować rzeczy i wysyłać jakimś busem, czy może paczkami, czy będziecie wszystko sprzedawać, w jaki sposób wracacie do Polski, czy jest to samochód, czy jest to autobus, czy może lecicie samolotem. I tak, i później to już jest tylko przejście do działania, czyli zabukowanie tych biletów, przygotowanie wszystkiego i powodzenia. Tylko tyle mogę powiedzieć. Oczywiście, tak jak mówiłam, nie jest to sprawa łatwa i ja nie będę nikomu doradzać, co jest lepsze, bo to jest sprawa indywidualna. Każdy z nas ma inną sytuację życiową, każdy z nas ma inne priorytety. Dla każdego z nas coś innego jest najważniejsze i każdy z nas ma różną skalę odbierania rzeczy, emocji i, i mnóstwa innych rzeczy, które sprawiają, że pewne rzeczy są dla nas ważniejsze niż dla innych.
Ale sami musimy podjąć tą decyzję, nie patrząc się na innych, bo to, że jakaś nasza znajoma, koleżanka czy ktoś z rodziny taką podjął decyzję, a nie inną, nie znaczy, że ta sama decyzja będzie dla nas dobra. Warto wysłuchać różnych punktów widzenia, bo akurat może być tak, że ktoś pomyślał o czymś, o czym my nie pomyśleliśmy. Temat jest naprawdę, naprawdę głęboki i należy się dobrze przygotować, zwłaszcza jeżeli jest to taka zmiana, jak myślimy, że jak wyjedziemy, to nie wracamy. Może być też tak, że wyjedziecie i, i będzie się Wam na tyle tam nie spodoba, albo zatęsknicie, że będziecie chcieli wrócić. W takich wypadkach warto sobie zostawić furtkę otwartą, czyli właśnie nie zamykać tych kont w banku. Jeżeli macie jakieś um, nieruchomości, to może warto ją zostawić. Jeżeli macie jakiś biznes, który może funkcjonować bez Was, będących w danym kraju, może warto też starać się go utrzymać. Ja jestem z tych osób, które lubią zostawiać sobie otwartą furtkę, ponieważ wierzę, że zawsze sytuacja może się zmienić. Dlatego też nie mówię, że nigdy nie wrócę do Polski, ale nie chcę nikomu doradzać, bo jak mówię, każdego z nas sytuacja jest inna. Najważniejsze to jedyne, co mogę doradzić, to to, żeby się dobrze przygotować, dobrze zastanowić, rozważyć te parę rzeczy, o których tutaj wspominałam i po prostu samemu tak szczerze ze sobą usiąść i się zastanowić i dopiero wtedy podjąć decyzję. I oczywiście, jeżeli jesteście w związku, jeżeli jesteście w rodzinie, to nie podejmujcie tej decyzji sami. Porozmawiajcie z każdym członkiem tej rodziny, porozmawiajcie również z waszymi bliskimi w Polsce. Jeżeli rodzina jest dla was ważna i dlatego chcecie wyjechać, porozmawiajcie z tymi ludźmi i zobaczcie, jaki jest ich punkt widzenia. Nie bierzcie jakby tego sto procent, bo to jest oczywiście czyjś inny punkt widzenia, ale zawsze warto wysłuchać tej drugiej strony. I tyle. Jeżeli zdecydujecie się wracać, to życzę Wam w stu procentach powodzenia i szczęścia i mam nadzieję, że wszystko się ułoży bez żadnych problemów i mam nadzieję, że po prostu wszystko będzie dobrze. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Fajnie, że byliście ze mną. Dajcie znać, co myślicie o tym. Dajcie znać, czy jest coś innego, co może pominęłam, co jest naprawdę ważne w przygotowaniu do tak ważnej decyzji, jak wyjazd, powrót do Polski. I dajcie znać w komentarzu, czy szykujecie się może do wyjazdu, czy może dla Was jest to całkowicie już opcja, która nie ma sensu i, i w ogóle co o tym myślicie. Dzięki raz jeszcze, pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!